Szpital Kliniczny Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego otrzymał certyfikat akredytacyjny standardów lecznictwa szpitalnego. Certyfikat potwierdza, że oferowane przez szpital usługi i świadczenia medyczne są na najwyższym poziomie.
Dla pacjenta daje to jeszcze większą pewność i bezpieczeństwo, że w tym miejscu, w którym się znajduje, będzie miał okazaną pomoc na najwyższym poziomie. Sama akredytacja i certyfikat akredytacyjny jest tego potwierdzeniem.
Powstanie Uniwersyteckiego Szpitala Klinicznego jest ściśle związane z utworzeniem medycyny akademickiej w stolicy Warmii i Mazur.
Byłem inspiratorem utworzenia właśnie kierunku pielęgniarstwa. To się zaczęło w 2003 roku, a potem moja decyzja przez Senat została zatwierdzona, 2007 rok, utworzenie Wydziału Lekarskiego.
Od tego czasu rozwój medycyny w Olsztynie nabiera tempa.
Ja pamiętam bardzo dobrze, jak w tym budynku, który połączony jest tym starym z tym nowym, był oddział chorób wewnętrznych. No, bardzo miły, fajnie, dobrzy lekarze i tak dalej, ale nie da się ukryć, że to był bardzo stary budynek, gdzie chorzy nie mieli tak dobrych warunków, jak w tej chwili w nowym budynku.
Starania o akredytację ministra zdrowia rozpoczęły się w 2015 roku. Szpital musiał wdrożyć 225 procedur dotyczących leczenia, administracji oraz zaplecza technicznego.
Droga była dosyć długa, bo to od 2015 roku się szykowaliśmy, ponieważ to też nie jest aż tak łatwe, żeby to otrzymać. Musieliśmy przygotować, albo można powiedzieć poprawić wiele punktów prowadzenia szpitala. No i to się udało, także dostajemy ten certyfikat. Można powiedzieć, że jedni z najlepszych jesteśmy w Polsce. Jesteśmy z tego powodu bardzo, bardzo szczęśliwi.
Certyfikat wręczył dyrektorowi szpitala przedstawiciel Ministerstwa Zdrowia.
I przyznaje certyfikat numer 2019/30. Minister zdrowia Zbigniew Król.
Uroczystość odbyła się z udziałem licznych gości oraz pracowników i władz Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego w Olsztynie. Podczas uroczystości przyznano dyplomy i gratulacje dla zespołu odpowiedzialnego za wdrożenie wszystkich procedur. Certyfikat, prócz prestiżu, otworzy nowe źródła finansowania.
W końcu szpital się dochrapał tego certyfikatu i myślę, że to będzie z pożytkiem dla wszystkich, również dla samego uniwersytetu, no bo jeżeli dzięki temu się uzyska trochę większe finansowanie, to na pewno wynik finansowy będzie też lepszy.
Profesor Ryszard Górecki, rektor UWM, pogratulował pracownikom szpitala sukcesu, a profesorowi Maksymowiczowi awansu na wiceministra. Certyfikat przyznany przez ministra zdrowia ważny jest przez 3 lata.